Podczas badania instalacji fotowoltaicznej kamerą termowizyjną wyszukuję hotspoty wykazujące straty energii, ale również uszkodzenia modułów. Do uszkodzenia modułów najczęściej dochodzi wskutek złej instalacji klemów. Te przenoszą zbyt duże naprężenia na układ, co powoduje mikropęknięcia. Na skutek mikropęknięć dochodzi do pożarów, no, lub w połączeniu szeregowym cała instalacja traci swoją wydajność. Po wykonaniu analizy kamerą termowizyjną paneli fotowoltaicznych przechodzę do kamery z zoomem optycznym, za pomocą której sprawdzam między innymi numery seryjne paneli, ale również miejsca, w których wystąpiły wcześniejsze usterki. Po wykonaniu pełnego badania instalacji znajdującej się na dachu przechodzę do rozdzielni oraz do falownika. Tutaj skupiam się na wszelkiego rodzaju połączeniach oraz na użytych kablach. W przypadku źle dobranego przekroju przewodu, przewód będzie się nagrzewał, co skutkować będzie utratą energii elektrycznej na wskutek energii cieplnej. To może również się przyczyniać do powstawania pożarów lub w przypadku obsługi takiego urządzenia może to skutkować porażeniem prądem.